Polski 365 dni. Dzień szósty. W jakim języku mówisz? Polska. Mówię po polsku. Rosja. Mówię po rosyjsku. Białoruś. Mówię po białorusku. Ukraina. Mówię po ukraińsku. Czechy. Mówię po czesku. Słowacja. Mówię po słowacku. Niemcy. Mówię po niemiecku. Mówić. Ja mówię. Ty mówisz. On mówi. Ona mówi. Ono mówi. Pan mówi. Pani mówi. My mówimy. Wy mówicie. Oni mówią. One mówią. Państwo mówią. Jaki znasz język? Polska. Znam język polski. Rosja. Znam język rosyjski. Białoruś. Znam język białoruski. Ukraina. Znam język ukraiński.
Czechy. Znam język czeski. Słowacja. Znam język słowacki. Niemcy. Znam język niemiecki. Znać. Ja znam. Ty znasz. On zna. Ona zna. Ono zna. Pan zna. Pani zna. My znamy. Wy znacie. Oni znają. One znają. Państwo znają. Jaki język znasz? W jakim języku mówisz? Francja. On mówi po francusku. On zna francuski. Hiszpania. Ona mówi po hiszpańsku. Ona zna hiszpański. Portugalia. Czy ty mówisz po portugalsku? Czy ty znasz portugalski? Japonia. Ja mówię po japońsku. Ja znam japoński. Chiny. Mówisz po chińsku. Znasz chiński. Norwegia. Mówimy po norwesku. Znamy norweski. Holandia. Mówicie po holendersku. Znacie holenderski.
Finlandia. Oni mówią po fińsku. Oni znają język fiński. Anglia. One mówią po angielsku. One znają język angielski. Nazywam się Anna Nowak. Jestem z Polski. Mieszkam w Warszawie. Mówię po polsku i po angielsku. Znam też język hiszpański. Jak masz na imię? Mam na imię Anna. Jak się nazywasz? Nazywam się Anna Nowak. Skąd jesteś? Jestem z Polski. Gdzie mieszkasz? Mieszkam w Warszawie. W jakim języku mówisz? Mówię po polsku i po angielsku. Jaki znasz język? Znam też język hiszpański. Dziękuję.